Dziękuję Ci, że kliknąłeś na ten film. Nazywam się Paweł Dylewski i jak zapewne domyślasz się, jestem twórcą marki DYLEWSKI. Chciałbym zaprosić Cię do współpracy. Mówiąc krótko, jesteśmy ekspertami od oświetlenia. Osobiście lubię nas nazywać architektami światła. To, co chciałbym Ci zaproponować, to nasze pełne wsparcie w zakresie oświetlenia realizowanych przez Ciebie projektów. Doradzamy, projektujemy, sprzedajemy i montujemy systemy oświetlenia w apartamentach, domach i rezydencjach klientów prywatnych klasy premium. To, co trzymasz właśnie w swoich rękach, to przykład projektu Lighting Design, jaki możemy wspólnie wykonać dla Twoich klientów. Jesteśmy również oficjalnymi przedstawicielami i partnerami prestiżowych marek oświetleniowych. Dzięki temu możemy Ci zapewnić pełne wsparcie techniczne, a Twoim klientom naprawdę atrakcyjne warunki współpracy. Kilka słów o nas. Jesteśmy zespołem osób, dla których oświetlenie jest naprawdę pasją. Od dwa tysiące trzeciego roku uruchamiamy systemy oświetleniowe. Jeśli zależy Ci na wysokiej jakości oświetleniu, które wyeksponuje walory zaprojektowanego przez Ciebie wnętrza oraz naprawdę będzie w pełni dopasowane do potrzeb Twoich klientów, to zapraszam Cię do współpracy. Jeśli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej, proszę Cię o kontakt. Zapraszam Cię również do osobistego spotkania u Ciebie albo w showroomach naszych partnerów. Mam nadzieję do szybkiego zobaczenia.